Uwaga widzowie, robimy wyścig. Na tamtym drzewie stoi Freddy, mój przyjaciel, a ja jestem tutaj. I widzowie, robimy wyścig. Kto będzie szybszy? Czy ja, dobiegający do Freddy'ego, czy wy zostawiający łapkę w górę? Zaraz się dowiemy, więc macie na to dosłownie 3 sekundy, a ja do niego podbiegam. Uwaga, 3, 2, 1, start! Okej, dobra, podskoczę na te drzewo. Uwaga, szybko zostawiajcie łapę w górę. O nie, jeszcze tutaj się rozwaliło. Cyk, jestem przy Freddym. Cześć Freddy, witaj! O, patrzcie na niego, jakie on ma łapy wielkie, wow. Freddy przyprowadził mnie na taki świat minecraftowy, zobaczcie, jak tu pięknie. Kwiatki, wszędzie drzewa, wow, woda, dirt, wszystko pięknie, ładnie. Nie jesteśmy teraz w Security Breach, słuchajcie, w tej pizzerii Pizzaplex, ale Freddy gdzieś idzie. Freddy, stój, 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 ty miałeś dla mnie jakąś informację, ważną informację. Sam do końca nie wiem, jestem tutaj dosłownie pierwszy raz z Freddym i nie wiem, co się spodziewać. Ej, on gdzieś biegnie. Czekaj, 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 musimy oczywiście do niego tu podejść. Freddy, stój! Słuchaj, musisz dać mi informację, bo naprawdę nie mam pojęcia, o co ci chodziło. Patrzcie, zostawia mi tabliczkę. Dobra, Freddy coś mi napisze. Jestem bardzo ciekawy, co to będzie za informacja. Tylko, co on może chcieć, widzowie? Może chce mnie zjeść. Patrzcie na jego szponę, jakie on ma. Łapska, jakie wielkie. Wow, to bardzo prawdopodobne, ale nie wierzę. Po prostu jesteśmy przyjaciółmi z Freddym. Zobaczcie na jego oczy. On jest naprawdę przyjazny. Uwaga. Musimy wybudować dom, aby w nim zamieszkać. Co? Jaki dom? Bazę? Dom? O nie! Dobra, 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 słuchajcie, czy ja chcę zamieszkać z Freddym? Nie mam pojęcia, okej. Wow, jajkiem uderzyłem, patrzcie, kurczak się wykluł, spoko. Z całą rodziną. Co? Serio? Z całą rodziną FNAFa? Mamy zamieszkać? Ale czekaj, to musimy wybrać jakiś teren, tylko nie wiem do końca gdzie. Dobra, może tutaj nad wodą? To by było ciekawe. Albo, na bagnach. Dobra, to słuchaj, tylko ja nie mam żadnych bloków, nic, praktycznie nie mam nic, bym musiał drzewo zacząć rozwalać, żeby pomóc ci rozwalić to wszystko, nie? Po prostu zebrać, wiesz, zrobić siekierkę, zrobić kilofek, no wtedy będę mógł dopiero cokolwiek zrobić nowego, nie? O, dobra, rozwalamy to, widzowie, cyk i ostatnie i pyk, rozwalamy, pięknie. Wow, patrzcie, jakie bloki dostałem. Deep Wow! Okej, to możemy zacząć budowę, zobaczcie, bez problemu możemy zbudować tutaj jakąś bazę. Może Freddy mi pomożesz, ty. Zobacz, cyk, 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 okej, patrzcie, cyk, cyk, cyk. Będziemy tutaj budowali ziemię, słuchajcie, to będzie podłoga. Okej, ja im pomogę oczywiście zbudować. Wiecie, no ja jestem jego przyjacielem, muszę go wspierać oczywiście w budowaniu czegokolwiek. Więc jak widzicie, lecimy bardzo mocno. Dobra, zbudujmy dla nich bazę. Tylko nie wiem, kogo mam się tutaj spodziewać. Okej, o, dobra, tutaj trochę przesadziłem. Wow, patrzcie, mam wszystkie bloki. Mogę sobie sprawdzić, jak się je kraftuje. Na przykład, jak skraftować... Na przykład plecak. O, tak się kraftuje plecak. Wow, mega mocne. Dobra, widzowie, powiem wam szczerze, nie spodziewałem się tego. Dobra. Schowajmy sobie to, ale mam deseczki, które oczywiście będzie można wykorzystać. Wow, czekajcie, dobra, to ja lecę tutaj oczywiście z budową, będziemy budowali tutaj jakby okna, może jakieś pokoje. O, tylko pamiętajcie widzowie, kto tam mieszka, słuchajcie, musimy ogarnąć, kto tutaj mieszka, będzie miał mieszkać, dlatego będziemy musieli zrobić kilka pokoi. Tutaj zamieszka, słuchajcie, Chica. O, Chica! Dobrze, ja pamiętam, że to się nazywało Chica. Dobra, to tutaj... Wow, Freddy, ale ty tutaj masz naprawdę niesamowite. Słuchajcie, tutaj zamieszka Sundrop. O tak, Sundrop z Moondropem się chyba ponoć nie lubią, więc lepiej, żeby oni mieszkali z dala od siebie. Na przykład tutaj, okej, zrobimy tak, że będzie tutaj pokoik. Patrzcie, tu będzie miał Moondrop. Wow, dobra. Cyk, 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 okej. Sundrop, Moondrop. O, Freddy tu buduje elegancko, wow. Tutaj kolejną postać będzie trzeba ulokować. Może tutaj zamieszka Freddy, o. Ej, skończył mi się ten blok, Freddy, musisz mnie poratować. Czekaj, czekaj, czekaj. To jakby to zrobić? Może drugą warstwę? Okej, tutaj będzie okno, okej. Tu zróbmy okienko. Proszę, tak, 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 tak. Tutaj drugie okienko. O, jest, patrzcie, ta baza, ten domek będzie wyglądał kozacko, powiem wam szczerze. Tylko ciekawe, czy te moby się, ta rodzina Freddy'ego się tutaj zmieści, bo oni są dość wysocy wszyscy. Okej, zrobimy tak, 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 tak. Tam będą okienka. Tutaj zrobimy okna, przez które będzie można widzieć po prostu cały świat minecraftowy. O nie, ten czarny blok mi się skończył. O nie, o, dobra, szybki to się przydadzą. O, tutaj, tutaj kolejne.
Tutaj jeszcze jedne i tutaj, o, domek wygląda już całkiem pokaźnie, powiem wam szczerze. Tylko Freddy, skończył mi się ten blok czarny, masz go? O, i różowy, dobra, różowy będzie git. Dobrze, czyli teraz tak, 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 tak. Cyk, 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 cyk. Tylko ja nie wiem, czy się Freddy zmieścisz, kurczę, tutaj teraz. Okej, lecimy, patrzcie, będzie budowa domku. No, dosłownie w kilka sekund i jeszcze, o, jest czarny. Dobra. To słuchajcie, mamy już tutaj pokoje, 4 pokoje. Jeszcze ze 2 by się przydały zrobić. O, tak, o. Tutaj i może tutaj, okej. O nie, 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 tutaj się trochę mam mało miejsca, muszę tutaj wyrównać. O, tak, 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 tak. O nie, ten blok tutaj postawiłem, jest problem. No dobra, będę musiał sobie poradzić bez tego z tym blokiem. Dobra, zrobimy coś takiego. Ewentualnie możemy zrobić równomiernie, żeby tak to wyglądało. O, spoczko, naprawdę. Ej, kto to przyszedł? Patrzcie, tam ktoś był. Ej, czy to była Chica? Widzowie, czy wy wiecie, czy znacie te postacie? Ja bym z chęcią się chciał dowiedzieć. Może ona obserwuje nas. Patrzcie, zagląda. Biega w tą i we w te, to chyba jest Chica. I ona naprawdę chyba chce tutaj zamieszkać. Widzi, że coś tutaj się święci, że Freddy zaczął budowę domku dla postaci z FNAFa. Okej. O, Freddy sobie chodzi, ale do końca nie ogarniam, co on tutaj wyprawia, bo sobie po prostu przeszedł z jednej strony na drugą i tyle. Dobra, to słuchajcie, musimy dokończyć ten domek. Wow. Chica? Patrzcie, to jest Chica. Ej, ona w ogóle mnie nie atakuje chyba. Chica, stój, tu widzę cię. O, patrzcie. Słuchaj, Chica, ponoć Freddy chce dla was zbudować domek. Chcesz nam pomóc? Patrzcie, chce nam pomóc. O, to chodź, patrz, Freddy tutaj stoi. Zobacz, on jest w tym pokoiku. O, ja cię nie mogę, dobra. Freddy. <laughs> Tylko Chica, potrzebuję różowych bloków. Tych o, co są tutaj, musisz mi je dać. Ja będę próbował je budować. Wszystko zbuduję oczywiście dla was. Tylko no, musimy oczywiście to zrobić jakoś bardzo umiejętnie. Proszę bardzo, o tak, tak. Wszystko zbudowane będzie dookoła. Dawaj, pomóż mi. Musimy zbudować kolejny poziom. Słuchaj, o, tak jest. Dobra, no to już jest tak dużo do budowania, Chica. Weź mi pomóż, ty potrafisz na pewno budować. Trzymaj tutaj bloczki, możesz je wziąć i podbudować. Weź spróbuj zbudować, nie wiem, może Dwa pięterka do góry, znaczy nie dwa pięterka, tylko dwa poziomy do góry. Może dasz radę. Może Chica uda ci się zbudować, proszę cię, weź o. Patrzcie, jak ona tu wybudowała szybko. Wow, to było mocne. Patrzcie, możemy teraz zbudować sobie bezproblemowo <gasps> daszek. Wow, patrzcie tutaj. Chica, to teraz musimy drzwi powstawiać wszędzie. Zobacz, jak teraz drzwi tutaj przyjdą, to już będzie naprawdę fajny domek. <laughs> Dobra, o, spadłem. Dobra, nieważne. Okej, dobrze, także naprawdę, naprawdę już wygląda to całkiem zacnie. O, Freddy, możesz sobie zamieszkać tutaj. Tylko czekaj, drzwi nam brakuje chyba w tym domku, coś mi się tak wydaje. No i jeszcze trochę roboty nam zostało, Chica, no naprawdę z tymi drzwiami trzeba tu ogarnąć. I tu już będzie naprawdę, naprawdę fajnie zrobiony domek. Wydaje mi się, że będzie naprawdę przytulnie. O, co? Widzowie, tu Sandrop! Patrzcie, przyszedł Sandrop. O nie, mam nadzieję, że nie będzie chciał mi nic złego zrobić. O, Sandropie, spokojnie, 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 spokojnie. Ja nic nie robię tutaj, nic złego. Ja jestem po prostu przyjacielem Freddy'ego, Glamrocka. O, widzicie, Chica jeszcze podeszła tutaj. Nie wiem, gdzie jest Sandrop. Gdzieś on tu polazł. Może ma coś... O! Sandrop, spokojnie, ja jestem przyjacielem waszej rodziny, rozumiesz to? Rozumiesz? Dobra. Sandrop, a możesz mi dać coś do jedzenia? Jestem bardzo głodny, już nie jadłem bardzo dużo. Potrzebuję coś do zjedzenia, bo no, chcę wam pomóc zbudować ten domek, ale dobra, spokojnie. <gasps> Wow, patrzcie! Kotlety! Jeszcze ciepłe, bo Sandrop jest słońcem. To pewnie on je ogrzał. O, Chica, spokojnie, Chica, Chica, Chica. Dobra, Chica sobie wyszła, ale tutaj będziemy musieli dobudować górę. Okej, o, spoczko. Cyk, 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 cyk. No, powiem, jak ci się podoba domek? Podoba ci się domek? O, będziesz mógł zamieszkać tutaj w tym pokoju. Tylko wiesz co? Weź zrób, słuchaj, możesz zrobić na przykład... O, łóżka, łóżka, Sandrop, ty będziesz od łóżek. Ty musisz tutaj postawić w każdym pokoiku łóżko. Jestem bardzo ciekawy, jakie kolory ty weźmiesz. O, patrzcie. Uuu, żółte. Aha, no tak, Sandrop, to normalne, że żółte łóżka będzie tutaj stawiał. Dawaj, postaw tutaj w tym pokoiku też. Tylko czekaj, o, pomarańczowe, czyli dla Freddy'ego. Okej, a tutaj jakie kolory? Bo mamy 6 pokoi. Jestem bardzo ciekaw. Tutaj niebieski może, to będzie Moondrop mieszkał. O, dobra, patrz, niebieskie. O, a tutaj może różowe? Albo, o, git. Dobra, czekaj, ja też chcę żółte tutaj, chciałbym.
Okej, no dawaj, Sundrop, no dawaj, dawaj, śmiało. Potrafisz. Żółte, brązowe, kupa. No nie. <laughs> Dobra, to słuchajcie, no jesteśmy bardzo... No bo może być brązowe, no jak już chcesz, tak bardzo. Freddy, powiem ci, że no trochę tutaj, zobacz, no te łóżeczka już są porozstawiane. Tak, za oknem jest piękna pogoda, zobaczcie, jak pięknie, ślicznie. No, powiem ci, że naprawdę, naprawdę wydaje mi się, że to będzie super, super. Ej, co tu się wydarzyło? Zobaczcie. Tam w oddali widać, co... Noc nadeszła? Ale czemu? Dlaczego? <gasps> To Moondrop! Widzowie, on tutaj przyszedł. Moondrop, spokojnie, jestem przyjacielem. Masz tu kotleta pojednania, proszę bardzo. Nie rób ze mną nic złego. Patrzcie, jakie on ręce trzyma na boki. Czy on... Pobiegł sobie? Może on... Wow! Nie, znowu. Moondrop, spokojnie. Ja jestem waszym kolegą. Patrz, z Freddym razem jesteśmy kumplami, zobacz. O, on tu przychodzi, zagląda. O nie, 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 słuchaj, Moondropie, to w takim razie potrzebuję twojej pomocy. Musisz zrobić daszek z tego tutaj na górze. Czy dasz radę? O, albo daj mi drzwi, a ty daszek zrobisz. Taki płaski. No może ci się uda. Będziemy razem tutaj mieszkać, będziemy razem rodziną FNAF. Okej? Drzwi dostałem, dobra. Drzwi, spoko, okej. Patrzcie, poustawiamy drzwiczki. Dobra, Moondrop sobie po prostu tutaj przejdzie i będzie oczywiście tutaj koordynował robotę. Tylko nie wiem, gdzie jest Chica. Chica gdzieś uciekła. O nie. Wow, patrzcie, jak buduje, zaczął budowę robić. Wow, no naprawdę, fajnie mu to idzie. Ja bym oczywiście zrobił tak, żeby tutaj zrobić cały dach płaski, ale on zaczął coś budować, no. Niech mu będzie. O, Moondrop! Zrzuciłeś mnie z góry, ała, to bolało. Kolego, no dobra. Słuchajcie, ja się położę spać i zobaczymy, jak on to zbudował. I mam nadzieję, że każdy już będzie w swoim pokoiku. Dobra, to ja się już położę, więc widzowie, zostawiajcie łapy w górę i zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. O, ale się wyspałem. Dobra, trzeba iść zobaczyć, co tam u moich kolegów z FNAFa. Słuchajcie, my jesteśmy rodziną FNAFa i teraz może zajdziemy do Freddy'ego. Freddy, jak tam ci się spało? Zobacz, jest nowy dzionek. Jesteśmy rodzinką. Wszyscy już są. Mam taką nadzieję. Będziemy musieli sprawdzić. Freddy, jesteś tutaj. Okej. Dobra, mamy tutaj kogo?
Mundropa. Cześć Mundrop, wyspałeś się? Masz tutaj kotleciora. Proszę bardzo, trzymaj, możesz sobie go wziąć i będziesz tutaj mógł sobie go wszamać. Okej. <laughs> Patrzcie, zadowolony chyba. Dobra, tutaj kogo my tu mamy? Sandropa. Wow, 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 Sandrop, patrzcie, chyba się wkurzył na mnie. Ej, Sandrop, przestań, przestań, nie podchodź do mnie. O Jezu, on jest wkurzony, widzowie, ewidentnie, on jest na mnie wkurzony. Mundrop, co się stało z Sandropem, że on tak do mnie podskakuje, ty? Nie, nie otwieraj mu drzwi, bo jest na mnie wkurzony. Mega. Dobra, a tutaj kogo my tu mamy? Tutaj jest... Ten ma Grigory, czy jak on tam? Dajcie widzowie znać, bo ja zapomniałem, jak on się nazywa. No, Grigory, Grzegorz, patrzcie, Grzesiu, Grzegorz Krokodyl, o masz. Cześć, przywitałem się z nim, spokojnie, spokojnie, rock and roll, już, jasne. Dobra, a tutaj kto tam jest? Chica! Chica, cześć! Słuchaj, a Chica jest normalna, nie atakuje, jest w porządku. Dobra, widzowie, jak widzicie, mamy tutaj mnóstwo, mnóstwo kolegów, przyjaciół z FNAFa. I jak widzicie, naprawdę jesteśmy zadowoleni. Mam nadzieję, że wszyscy są zadowoleni, wszystkie postacie. Jak widzicie, jesteśmy super rodzinką i naprawdę, o, Mundrop sobie wyszedł, pewnie idzie gdzieś. Dobra, poszedł sobie, a wy widzowie możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Ja właśnie zamieszkałem z postaciami z FNAFa. No i mam nadzieję, że będziemy rozbudowywali nasz domek. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie ominął was żaden film. Zapraszam was na pozostałe moje kanały, oczywiście matruner.pl Games oraz matruner.pl Memy, bo tam pojawiają się odcineczki z Robloxa. To by było na tyle na dzisiaj. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Pa, pa!